Jest godzina piąta trzydzieści dwa, a ja wyruszam właśnie samolotem do Warszawy. Dzisiaj czeka mnie dzień pełen wrażeń, ponieważ mam dzisiaj press day, czyli dzień pełen wywiadów, rozmów na temat mojej piosenki i nie tylko, ponieważ e, mamy za dwa dni premierę piosenki Nad Wodę z Tribbsem, także dzisiaj się z nim zobaczę, ale najpierw muszę doprowadzić się do porządku, dolecieć do Warszawy. W pierwszej kolejności najważniejszy jest lot, a później kawka. Słuchajcie, jest jeden plus w lotach tak porannych, to, że można się zdrzemnąć i nie ma z tym problemu, bo ja ogólnie zazwyczaj w autach i właśnie w samolotach mam problem ze spaniem, raczej szybko nie zasypiam, a dzisiaj takiego problemu nie miałam, mimo że to było tylko pół godzinki. Kiedyś było tak, że właśnie rodzice nas nagrywali takimi aparacikami, było dużo zoomów, były takie specyficzne tekściki typu Weronika, powiedz do kamery, co robisz. I wiecie, to jest takie cute. I ja nawet czasami nagrywam Majusię właśnie tym aparatem i też jej tak mówię i mimo tego, że kiedyś miałam takie coś, że fajne jest to, że my mamy w dzisiejszych czasach lepszą jakość tego obrazu i że fajne mamy możliwości, to jednak ten analogowy vibe daje taki specyficzny klimat i naprawdę to oddaje. Kawka wleciała z maka, akurat szczerze wam przyznam, że naprawdę smakuje mi kawa z maka i już nie mogę się doczekać, aż będzie kawa lata taka mrożona, bo bardzo, bardzo ją lubię. Czekam na Ewelinkę, ponieważ ona będzie mnie malować. Pamiętam, że w tym bloku, słuchajcie, ogłaszałam na swoich socialach, tutaj nagrywałam Instastory, że wyruszam w trasę koncertową, że już jest premiera mojej płyty. Niesamowite, że to tak właśnie już zleciało. Jest już Ewelinka i na pewno pierwsze co powie to, co dzisiaj robimy. A ja zawsze mam takie, że ja nigdy nie wiem. I zawsze mówię, wiesz, no tak delikatnie pomalujmy. Później jeszcze przychodzi Patryk, ponieważ będziemy kombinować z włosami i te moje włosy będą inne, będą zmienione. Witamy! A tu jak zawsze tak ładnie i fajnie, i pachnąco. Co dzisiaj robimy? Czy ty mnie tutaj zwiążesz tak, że nie będę mieć, wiesz, wielkiej głowy?
Ja ci właśnie tapiruję najpierw, <laughs> dodaję ci jeszcze watę.
Słuchajcie, zakładamy teraz perukę. Mocno się zastanawiam nad takimi włosami, żeby sobie zafarbować na taki kolor. Teraz w ogóle mam takie rozterki związane z włosami. Z jednej strony chcę iść w brązowe, z drugiej strony bym zrobiła takie już na stałe. I jak wróciłam ostatnio z klipu, to mówię do Karola, dobra, robię takie włosy, to już jest pewne. No i teraz okazuje się, że te włosy są bardzo trudne w utrzymaniu i no chyba tak po prostu zrobię, że będę chodzić w tej peruce. Dajcie znać, co sądzicie o takiej fryzurce.
Odkopałam, słuchajcie, mój look sprzed chyba dwóch lat, jeszcze sprzed ciąży zmieściłam się do niego. Proszę bardzo. Jestem gotowa i słuchajcie, przemieszczam się na pierwszy wywiad. Ja w ogóle z walizką przyjechałam swoją z outfitami. No i jedziemy. I dzisiaj normalnie mam taki dzień, że ja się nie spóźniam, że jestem na czas.
Ty jesteś zawsze, ty jesteś zawsze przed czasem.
Zawsze. No ja...
Ostatnio na naszym wywiadzie byłaś ósma czterdzieści, mimo że byłyśmy umówione na dziewiątą i jechałaś z Krakowa.
A to Dawid mnie tak kazał.
Stresujesz się?
Na razie nie, dopóki mnie nie zapytałeś, to się w ogóle nie stresowałam. Tu jest zawsze full wypas, tu zawsze jest pełno jedzonka, picia, dbają. Tutaj chłopaki już ustawiają kadr, kamery.
Dzień dobry, Janek.
Ale super, tacy eleganccy. Cześć Weronika.
Dzień dobry, Antek.
Cześć, bardzo mi miło.
Więc my najpierw zrobimy wywiad, a potem chłopaki cię y, przejmą w obroty.
Dobra. A jak się czujecie przed kamerą?
Przed kamerą dużo, bo my bardzo dużo reklam.
Komfortowo? Bardzo. Bo my reklam.
Reklamy też, no, nagrywamy.
A, okej, okej. Już się nie stresujecie?
Nie.
A, no to fajnie, no to pewnie ja się będę bardziej stresować niż wy, jak przyjdzie co do czego.
Przyzwyczajeni.
Słuchajcie, ja właśnie zaczynam swój pierwszy wywiad. Pierwszy jest z Moniką Maszkiewicz, także tutaj już mogliście widzieć nasze wywiady w internecie i faktycznie gdzieś tam zawsze wychodzę z nich zadowolona, więc tutaj oby ten wywiad też taki był.
Czuję się zaszczycona. O.
Trzymajcie za mnie kciuki.
A dziś gościnią w moim studiu Wersow. Cześć, Werka.
Cześć, bardzo mi miło. Super.
Super, dobra, dziękuję.
Dzięki wielkie. Porozmawialiśmy, pozdradzałam jakieś swoje tutaj rzeczy. Fajnie, cieszę się, bo w sumie dawno nie udzielałam takiego wywiadu, w którym mogłam się tak, wiecie, otworzyć, też pogadać o, o, o życiu. A to są takie fajne aktualności, które też wy będziecie mogli przesłuchać oczywiście na kanale Świata Gwiazd.
Cześć, jestem Janek. Cześć, jestem Antek. Jesteśmy dziennikarzami programu Mali Dorośli, a dzisiaj naszym gościem jest Wersow.
Cześć! Niesamowite, jesteście takie, takimi słodziakami, że to jest niesamowite.
Jak tam?
Ale super! W ogóle ja już nie mogę doczekać, aż Majusia będzie taka duża i będę mogła sobie z nią tak gadać, przecież to jest mega cute. Właśnie wyszłam z pierwszego wywiadu i słuchajcie, nawet to były dwa wywiady, bo jeszcze miałam wywiad z chłopcami. Takie słodziaki, że to jest niesamowite. To jest zupełnie też inne uczucie, jak się rozmawia właśnie, wiecie, z profesjonalną em, dziennikarką, a jak z chłopcami, którzy też oczywiście jakby aspirują do tego, żeby być dziennikarzami w przyszłości, ale jednak z dziećmi to się inaczej rozmawia. Oni mają takie proste pytania, ale takie totalnie konkretne i trzeba im to wytłumaczyć właśnie w taki fajny sposób. To było super, super cute. A teraz przemieszczamy się już do studia e, Radia S K, gdzie będzie już czekał na mnie Tribbs, ponieważ e, późniejsze wywiady już będą wspólne razem z nim, także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo to będzie nasz pierwszy wywiad w ogóle wspólny. A ja już tutaj byłam, tu już było miło i przyjemnie, tu jest zawsze miło i przyjemnie, ogólnie fajnie.
Oj. Jej tak bardzo spodobało się bycie piosenkarką, że zaledwie kilka miesięcy po wydaniu debiutanckiego albumu wydaje nowy singiel. On z kolei przebił samego Fryderyka Chopina w liczbie miesięcznych słuchaczy, a niedawno nawiązał współpracę z samym Alanem Walkerem w studiu S K P L, ludzie, dla których nie ma rzeczy niemożliwych. Po prostu Wersow tribbs. Cześć!
O, ale fajnie nas przedstawiłeś, w ogóle super, dziękujemy
Ale miło.
Udało się,
Ci.
A więc wczoraj wypuściłem oficjalny remix dla Rudimental i Ella Henderson.
O wow!
Bo ja w ogóle myślałam, że jak ja przyjadę do, do Mikołaja do, do studia, to będzie coś takiego, że raczej to będzie taka stricte praca, praca, praca. A finalnie ja przyszłam do Ciebie do domu, gdzie Ty masz też swoje studio i możesz zamknąć i tak trochę mi otworzyłeś e, takie e, swoje domowe...
Tak.
Królestwo!
Domowe, właśnie taką swoją domową przestrzeń.
Jak to macierzyństwo zmieniło twoje życie, twoją relację przede wszystkim sama ze sobą?
Zacznę od tego, że bycie mamą to jest zupełnie już inna rola yy, i to jest rola, która cieszy mnie chcąc nie chcąc najbardziej.
I co, do zobaczenia przy tych premierach kolejnych utworów.
Pierwszy nasz masz wywiad, trochę sobie posłodziliśmy, trochę tutaj ten. Nie.
Chyba to nie jest fajne, jak tak robię na tych wywiadach, ale widzisz, jak mi to pomaga?
Dźwiękowiec nic nie mówi.
Jak ci to pomaga, no to co się będziesz przejmował?
Bo jestem kinestetykiem. Wiecie, o co chodzi? Że jak mówisz, to lubisz coś mieć w rękach albo coś robić.
I coś robić w międzyczasie. Mikołaj, zobacz sobie, co chcesz zjeść, yy, od razu zamówimy.
O.
Fifi, ty też sobie zobacz, ale jest klimacik fajny.
Mhm.
Ładnie to jest.
No.
Kochani, spotkaliśmy się tutaj nie przypadkiem, a mianowicie ze względu na wasz utwór Nad wodę.
Tak usiadłem i nagle to, to było we mnie. Nigdy nie ćwiczyłem na pianinie. To jest po prostu siadasz i masz to albo nie masz. Tak to wygląda.
Brawo, bardzo ładnie, bardzo ładnie. A teraz możemy jeść.
Pad thai, stopu. Będziemy testować lepiej niż książulo zaraz.
Jeszcze pojechałam na zapiekanki Książula do Skawiny. Przepyszne, my tam z Karolem jeździmy do tej Skawiny, ludzie. Podjechaliśmy teraz piękną furą Tribbsa pod e, Warnera, czyli naszą wytwórnię. I właśnie zauważyłam, że słuchajcie, jest tutaj, widnieje moja nazwa, czyli nazwa Wersow, ale czad! I w ogóle to jest na stałe. Tam też jest Wersow, tutaj też. Ja widzę na przykład Oskarka Cymsa. Przypomina mi się ten moment, jak podpisywałam te wszystkie płyty w przedsprzedaży, co były.
Ej, to się trochę zmieniło nawet chyba.
Ładnie tu jest, zapraszam.
Ej, a mój piesek, mój piesek, jesteś, jeś mój jesteś, jeś mój jesteś.
On tak wszystkich lubi, czy nie?
No tak.
Bardzo miło mi Was widzieć. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj ze mną. Czy się w ogóle znaliście wcześniej, jakby prywatnie, bo pracowaliście wcześniej razem, wspólnie?
U nas była taka historia, że razem z Mikołajem e, poznaliśmy się w sumie tak naprawdę przez internet. A ja napisałam do Mikołaja, żeby może podjął się e, zrobienie remiksu e, piosenki o północy. No i tak od słowa do słowa doszło do realizacji tego numeru. Możesz zdradzić, jaka jest historia z Justinem Bieberem, jeszcze w związku z tą piosenką.
Nad piosenką pracował Simon Levy, czyli y, to jest w ogóle też producent, nie tylko realizator dźwięku, który na przykład robił piosenkę What Do You Mean? Justin Bieber. Jest jednym z trzech autorów. Jest Justin Bieber, taki Black Bear i Simon Levy, czyli ten koleś. I ten koleś nam ten utwór miksował.
Mega mocne.
I on mi miksuje wszystkie kawałki ostatnio i zrobił super robotę. To w ogóle było tak, że mieliśmy taki deadline, że ja wracając z jakiegoś pociągu wysłałem mu to do miksu. On jest w L A, więc dziewięć godzin do tyłu, czy osiem teraz. Pracował na nią u niego dzień, u nas noc. Ja wstałem o szóstej rano, żeby też te poprawki później mu ewentualnie dosłać, jeśli będzie trzeba coś poprawić. No i tak bardzo szybko się uwinęliśmy z miksem Nad wodę. No.
Wow, no to jest mega mocne. Ja właśnie się ogarniam, ponieważ zaraz zbieram się do radia. Pierwszy raz zostałam Zaproszona do R M F MAXX. Bardzo się cieszę, bo będę tam właśnie debiutancko i będę właśnie mówić o mojej nowej piosence zatytułowanej Nad wodę. Będzie też ze mną Mikołaj Tribbs, więc będzie na pewno bardzo fajnie i będzie to wyjątkowa wizyta, ponieważ będziemy też ogłaszać konkurs, w którym Wy będziecie mogli wygrać dogranie się do naszej piosenki oficjalnie. Ja to później opublikuję też na swoim kanale na YouTube, pójdzie ta piosenka na Spotify i nie tylko, także to jest na pewno coś wielkiego i taka szansa dla Was, żeby pokazać się ze strony muzycznej, wokalnej i żeby ktoś z Was mógł właśnie wygrać takie przebicie się do tego świata muzycznego. Już się nie mogę doczekać, aż to ogłosimy, ale najpierw ogarniamy się.
Dzisiaj sobie zrobimy premierę utworu na antenie dokładnie o osiemnastej dziesięć.
Fajnie. O, my mamy zawsze o osiemnastej, u mnie na kanale zawsze o osiemnastej.
Tak.
Co dzisiaj jest za dzień? Piątek. To ja mam sobotę i we wtorki, więc tak fajnie się złoży, że o osiemnastej.
Tak. To ja zadam pytania.
Hello!
Dzisiaj z nami Wersow i Tribbs. E, niedawno była premiera ich wspólnego utworu Nad wodę.
Jak wam się współpracowało razem?
No bardzo dobrze, z tego, z tego co już jakby zauważyliśmy na przestrzeni czasu, że myśleliśmy zdecydowanie, że to będzie taka, wiecie, szybsza współpraca, taka mniej angażująca nas oboje, a finalnie wyszło z tego to, że też czujemy, że się poznaliśmy i że nam się fajnie ze sobą rozmawia.
A ja się cieszę, cieszę z tego, że nie była to tylko taka współpraca, że robimy piosenkę i nigdy się więcej nie widzimy, bo też takie się zdarzają, tylko naprawdę się poznaliśmy, spędziliśmy w sumie dużo czasu.
To takie proste, po co ten pośpiech za... Warto poznawać tych nowych ludzi i warto nie zamykać się na nich jako, jako nowe.
Za...
Piękne słowa, właśnie takie podsumowujące.
Tak, na zakończenie, tak, zakończymy życząc wam e, samych dobrych, wspierających ludzi na waszej drodze muzycznej.
Cześć, tu Wersow!
I Tribbs, dzisiaj premiera naszego utworu Nad wodę.
O osiemnastej dziesięć w R M F MAXX, także bądźcie tam razem z nami, słuchajcie, oznaczajcie nas, mega fajnie, co? Będziemy w R M F MAXX. Słuchajcie, mamy dla Was wspaniały konkurs, w którym możecie pokazać światu, jaki macie talent, ponieważ możecie dograć się do naszej piosenki Nad wodę. Słuchajcie, właśnie przekonaliśmy stację R M F MAXX do tego, żeby była partnerem naszej akcji, naszego konkursu. Wybierzcie koniecznie udział, ponieważ możecie dograć się do naszej piosenki. To jest bardzo, bardzo fajna szansa dla Was i do tego, żeby ktoś zauważył Wasz talent, a między innymi ja i Tribbs.
Właśnie mówiliśmy, że jaramy się, że my mamy premierę dzisiaj w R M F MAXX, a wy też możecie ją mieć, także zachęcamy.
Wystarczy, że dogracie swoją zwrotkę do naszej piosenki. Wszystko możecie przeczytać w regulaminie, który znajdziecie w opisie tego filmu, także warto wziąć udział w konkursie. Więcej informacji też znajdziecie na naszych socialach, także śledźcie i bierzcie udział w konkursie. Fajnie, ja już się nie mogę doczekać. Jesteśmy na planie reklamy dla firmy Koral. Bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy i słuchajcie, plan zaczął się tak naprawdę o piątej nad ranem. Ja już wyjechałam na make-up. Teraz jest w ogóle po siódmej rano i dzisiaj mamy tak naprawdę cały, cały, cały dzień na planie. Fajnie, bo będziemy się przebierać, malować inaczej, zmieniać fryzury, więc będzie się działo.
Mamy naszego trzeciego aktora.
Pierwsze ugryz ugryzienie, potem zrobimy detal.
Ugryzienie czy sam dotyk już? Bo też gadaliśmy, że już dotyk, nie?
Tak, tak. Tak.
Bam i wtedy.
Ale potem decyzja, że przenosimy się na stałe.
Tak, tak.
Chrup.
Oliwka makijażystka mi właśnie to doradziła, żeby nie robiły się czerwone dłonie, to po prostu wkręcam żaróweczki.
Yy, <clears throat> tak, musimy troszeczkę podjechać z kanapą.
Wygląda jakby normalnie tu, jakby to było naprawdę ugryzione, tak się świeci, nie?
Gramy dokładnie to, co, to, co było tutaj na, na pół zbliżeniu.
Dobra.
Musisz być organiczny, czujny, pracować z aktorką.
Jak Tommy Lee Jones ścigany, dobrze.
Musisz być, jak to tak jest. Ja robię ten film, także wiesz. Nie grasz na loda, tylko na niego, nie? To jest, tu masz i dotykając patrzysz na niego. Patrzysz, co tu się wydarzy, jaka będzie akcja z tym.
Okej.
To nie jest na tym, no bo ja nie widzę twoich oczu.
I to jest mega fajne, jak właśnie jest akcja, jest cisza i tylko reżyser mówi i nagle jest na przykład, dobra, mamy to i to wtedy jest taki hałas, wszyscy wybiegają, tu się dzieje, tu się dzieje dziesięć rzeczy, tam ktoś poprawia, tu z tyłu scenografy zmieniają światła i nagle jest pięć sekund i znowu cisza, nie?
Jedną sekundę tak.
To jest zarąbiste na planie.
Kamera w zapisie i akcja.
Powolutku. I teraz patrzysz na niego i zbliżasz do warg. Ale kopię. Jeszcze raz. Łoty pi. Zmienia się. I uwaga, idziemy do chrup. Stop! No! I tak, Narodziny Gwiazdy. Taki zrobimy kiedyś film z Bradleyem Cooperem o Wersow.
Fajnie?
No, fajnie, bo sobie przynajmniej podjadam lody. <laughs> Taka praca to wymarzona praca.
Hop, bum. E, fajne. Nie otwieraj ust, dotykamy dolnej wargi tylko. Nie ruszamy ust.
No nie ruszam ustami.
Nie, delikatnie ruszaj. Ej, dobra, o, to było super. Bum, nie.
Właśnie trwa przekładka kamer, a ja mogę wam pokazać, jak właśnie teraz wyglądam, czyli się przebrałam, jest to look numer dwa, taki bardziej glamour, już nawiązujący do samego loda, który jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry, nie?
I nazywa się Cosmopolitan, więc pasuje tutaj do naszych stylówek imprezowych.
Słopoj. Tak, są tutaj takie... Dzisiaj na planie przydało nam się nasze challenge, które kiedyś wykonywaliśmy, bo kiedyś właśnie mieliśmy freeze challenge, a teraz wykonywaliśmy go dzisiaj na planie, musieliśmy się zamrozić z lodem, było zmienione
Tak.
Znaczy nie, znaczy to jest dobry kierunek, że mamy, że mamy nam się pokazuje.
tło i potem musieliśmy kontynuować, także do czegoś ten YouTube jednak się przydaje.
Tak jest.
Ten film jest dynamiczny, współczesny, on jest twarz impresyjny, nie?
Impresyjny.
To jest, my działamy na wrażliwość, na podświadomość widza, z, z, zostawiamy jego logikę jak gdyby za sobą.
Wrażeniowy, wrażeniowy.
Dobrze.
Ja logikę bym pogrzebał.
Ja w logikę pogrzebałem dosyć dawno.
Popraw.
Wyglądam jak Alinka kiepska, ale takie tego wszystko na potrzebę późniejszych ujęć, żeby mi się włosy nie zniszczyły i żebym nie pobrudziła outfitu. Ale jesteśmy teraz na jedzonku, mamy przerwę obiadową i mamy tu panów, którzy, słuchajcie, specjalnie dla nas gotują jedzonko. To jest super opcja. Mamy tutaj stoliki jak w restauracji, normalnie taka profeska, co? No mega fajnie, naprawdę cudownie.
Tak, mega fajnie.
I zobaczcie, każdy sobie tutaj wcina i ma świeże jedzonko. Jest łosoś do wyboru, indyczek, naprawdę mega.
Tak, przed chwilą robiony, nie?
Tak.
Smacznego.
Dobrano. Kolejna scena i tutaj scena na stole. I słuchajcie, patrzcie, ile osób nie poprawia, to jest niesamowite. Tu jedna osoba od make-upu, tu druga od włosów, tu trzecia od stylizacji. Naprawdę czuję się mega zaopiekowana. Wszystko tutaj jest po prostu zaplanowane idealnie.
Brawo team, brawo wszyscy, słuchajcie. Uuu, warto było żyć dla tego momentu.
Dubelek.
A jak?
A jak?
trzydzieści lat kariery.
Teraz przechodzimy do uwieczniania naszej pozy na zdjęciach, ponieważ oprócz tego, że nagrywamy dzisiaj spot reklamowy, to też dodatkowo robimy fotki na banery. Super, będzie znowu widzieć swoją twarz, która będzie wisieć w środku miasta.
Karol, jeszcze głowa bardziej do światła tamtego, a do nas spojrzeniem.
Przepięknie.
Dobra, trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to. To jest to, to jest to.
Pięknie.
I od, do nas, do nas, wielkie spojrzenie.
Zmieniamy mnie teraz na studio. Zmywamy czerwone usta, chociaż fun fact, na przykład najbardziej wystrojona byłam na mojej pierwszej wizycie w studiu na rozmowie z hotelem Torino. Byłam po makijażu Magdy Pieczonki i miałam fryzurę jak wielka gwiazda i makijaż taki, o, ja tak mówię, nie wyglądam tak na co dzień jak coś. <laughs> Dzisiaj też będę wystrojona na wizytę w studiu, bo fejkujemy studio. Słuchajcie, kolejna stylizacja, to jest moja stylizacja do studia nagraniowego. Także tutaj wracamy do lat dziewięćdziesiątych. Nisko tutaj spodzień, wysoko gatki. Jazda. No może dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych. No, także taka stylizacja.
Na razie robimy sobie takie, wiesz, śpiewasz, śpiewasz, śpiewasz. Uch, okej, skończyłaś frazę, dobra, odwieszasz słuchawę, pokazujesz, pokazujesz tam do, do, do D J-ki tu. To się nagrodzę. I tniemy, to jest na razie na rozbieg. Czas dla mnie. Stop! Świetna ona jest, ta dziewczyna. Parę razy tam pokazaliśmy koniec dekoru, szybki dubelek, bardzo fajne, świetne.
Dubelek bardzo poproszę.
To teraz tak, jeszcze jedna rzecz, jak śpiewasz, żeby nie zawsze mieć zamknięte oczy, żeby na jakąś frazę otworzyć, żebym ja zobaczył kontakt z moją bohaterką. Jak kończy, to zamykam.
Dobra.
Dobra?
Ja już się stęskniłam za nagrywaniem studia.
Pierwsza akcja niespodziewana. Nie chciałbym, żeby to było takie zapowiedziane, że coś się tam wydarzy. Chcesz go ugryźć i wszyscy widzowie myślą, a kolejna reklama z gryzieniem loda. A my nie mówimy, nie, właśnie nie. Drugi film zrobiliśmy, jest trzynasta trzydzieści.
Studyjny. Idziemy do montażówki, do montaża zmiany scenografii.
I stop. Genialne ujęcie. Mamy. Bierzemy. Karol skończył! Brawo! Dzięki za ten, kurwa, za wczoraj, dziś
Dwa dni zdjęć, ale się udało. No jeszcze Wera ma jakieś scenki. O. O, jaka tutaj, prawda, laska.
Już jesteśmy tutaj od godziny, jest nam tak niedobrze już tego pralki.
A czemu? Przecież to my czekamy na was.
A popatrz tam przez chwilę to.
Przecież to ty dzwonisz.
Te, takie spróbujemy zrobić zejście, nie?
Hej,
Ale udaję, że jakbyś miał ty tańczyć, to byś tam nie wyszedł. Stałbyś jak kołek, byś mówił, nie no tańczę. A teraz tak, a teraz zgrywasz takiego tutaj.
Dlatego ja nie mam takiej Dlatego Ja, na, ja siedziałem do komputerka.
Ale nerd.
Ja na komputerku siedziałem.
Krzesełka? Ja też sobie mogę tańczyć krzesełka?
Akcja!
It's here. So, right goes here and left goes up. Okay?
Stop, muzyka, stop, kamera!
Dziękuję.
Proszę bardzo. To mamy teraz jeszcze sesja foto.
Na pewno najlepszy ze wszystkich.
No zobacz, zobacz, zobacz. Trzy, trzy.
Wiesz, taki naturalne prawie się stoczyłam po tych schodach.
Tak, tak, ale wiesz, to, tego już jest po ujęciu. No i tak, o, o, wiesz, masz. Tu,
Tu masz super ładny profil.
No, dobra.
Tak, tak, tak.
Super, bardzo dziękuję, fajnie.
Jesteście zajebiści.
Bardzo dobrze się
Dziękuję ci bardzo. Dzięki ci, bracie.
Dzięki, super.
Zajebiście.
Super robota, bardzo fajnie.